Niedziela Zmartwychwstania i poprzedzający ją Wielki Tydzień obchodzone są na pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Wielkanoc wywodzi się z Paschy. Od drugiego stulecia obchodzimy ją w pierwszą niedzielę o pierwszej wiosennej pełni księżyca. Wielkanoc to, nie, to najważniejsze i jedno z najważniejszych świąt chrześcijańskich. Przyroda budzi się wtedy ze snu do życia.
Rano w Wielką Niedzielę idziemy na mszę świętą, tak zwaną rezurekcję. Biją wszystkie dzwony, ogłaszają światu, że Chrystus zmartwychwstał. Śpiewajmy radośnie Alleluja, Alleluja.
Wielkanocne obyczaje wszyscy dobrze znamy. Pamiętajmy o nich, gdy się przy stole zbieramy.
Po powrocie z kościoła cała rodzina zasiada do uroczystego śniadania. Na środku stołu, nakrytego białym obrusem, stoi koszyczek, a w nim pokarmy poświęcone w Wielką Sobotę.
Dzielimy się jajkiem i święconką i składamy sobie nawzajem życzenia.
Nasz stół wielkanocny haftowany w kwiaty, w borówkowej zieleni listeczków skrzydlatych. Lukrowa baba rozpycha się na nim, a przy babie mazurek w owoce przybrany. Palmy pachną jak łąka w samym środku lata. Siada mama przy stole, a przy mamie i tata, i my.
Śniadanie wielkanocne szczególnie smakuje po czterdziestodniowym poście. Zaczynamy je od święconego, czyli darów bożych, poświęconych przez kapłana w Wielką Sobotę. Posłuchajcie, co symbolizują niektóre potrawy i ozdoby.
Jajko jest znakiem nowego życia. Przypomina nam, że Chrystus zmartwychwstał. Podczas śniadania wielkanocnego dzielimy się święconym jajkiem na znak zdrowia i szczęścia całej rodziny.
Sól chroni jedzenie przed zepsuciem. Poświęcona ma chronić nasze dusze przed złem.
Baranek jest symbolem wolności, zmartwychwstałego Chrystusa.
Bukszpan jest znakiem pokoju, który przynosi Chrystus. W Polsce wkłada się bukszpan do koszyka zamiast gałązki oliwnej.
Zajączek przypomina, że nie tylko ludzie cieszą się ze zmartwychwstania Chrystusa, ale cały świat, także zwierzęta.
Kraszanki są to jajka pomalowane na jeden kolor. Po wysuszeniu wydrapujemy na nim drobne wzorki.
Greckie podanie z dziesiątego wieku mówi, że zwyczaj malowania jajek na Wielkanoc zapoczątkowała Maria Magdalena. Podobno było tak.
Gdy Magda Magdalena płakała przy pustym grobie Chrystusa, ukazał jej się anioł i rzekł: Nie płacz, Maryjo, Chrystus zmartwychwstał. Uradowana pobiegła do domu i ze zdumieniem stwierdziła, że jajka, które miała w misce, stały się czerwone.
Wyniosła je nad drogą i podarowała akurat przechodzącym apostołom, mówiącym im, że Jezus zmartwychwstał. Odczytali to jako znak, że po śmierci następuje zmartwychwstanie.
Na świątecznym stole pisanki jak kwiaty, a obok pisanek baby pękate. Baby z rodzynkami w czepcach lukrowanych. Potańczyć by chciały, ale stół świąteczny jest dla nich za mały.
Tradycyjnym smakołykiem świątecznym są mazurki, kruche ciasto bogato ozdobione owocami i lukrem. Do ciast wielkanocnych należą od wieków też serniki, kiedyś zwane przekładańcami.
W poniedziałkowy ranek woda, woda źródlana, niechaj tryska od rana.
Poniedziałek wielkanocny, strumień wody jest pomocny. Czy kto stary, czy kto młody, ciągnie go do wody.
Poniedziałek Wielkanocny kojarzy się ze Śmigusem Dyngusem. Dawniej chłopcy oblewali dziewczęta wodą, wołając śmigus dyngus. Obecnie w lany poniedziałek polewamy się wodą lub perfumami.
Wielkanocne święta niech każdy pamięta, idzie, idzie słońce w górę, a my zakrzykniemy chórem. Nowe życie kwitnie, alleluja, alleluja.
Życzymy Wam, aby nadchodzące święta wielkanocne były pogodne, pełne radości i wzajemnej życzliwości. Ten zawsze zwycięża, kto czyni dużo dobrego. Niech zmartwychwstały Chrystus pomoże nam wybierać dobro i nieść je wszystkim ludziom.